Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Timmy i witajcie w odcinku ze Splegg. Na moim kanale jest to bo, bodajże bardzo prawdopodobne e, drugi odcinek w, w środę, w środę. Bardzo prawdopodobne, lecz e, nie jestem tego pewny. <laughs> Tak, więc no, jeżeli tak jest, to bardzo spoko. O kur... no nie, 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 jakiegoś złego... O, dobra, już koniec. Tak więc, co w dzisiejszym odcinku? Jest to oczywiście Splegg już jakiś czas temu zapomniany przez e, graczy Minecrafta, jak i youtuberów. Lecz ja, e, tak jak mówiłem na odcinku u Luigiego, <laughs> Luigiego, tak, Luigiego, em, kurde, mi się podoba jeszcze ten tryb, postanowiłem nagrać, nikt tego na razie, na ten czas nie nagrywa, więc e, myślę, że spodoba wam się. O, mam cztery, to, o, ale to tokenów teraz zdobyłem. Jeszcze siedemnaście spligersów zostało. Myślę, myślę, mam, mam takie przeczucie, że uda nam się to wygrać. Ja mam takie przeczucie, postaram, zro, zrobię wszystko, żeby to wygrać. Będę starał się trzymać ciągle na najwyższych tych... Ale ona przetrwała, chyba przetrwała. Ale na farcie, takim grubym farcie, bo tutaj trzeba być ciągle w biegu, ale też uważać, żeby nie spaść, ale też trzeba niszczyć. O kurde, o kurde, o kurde. Trzeba, trzeba też e, właśnie... Oj, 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 oj. E, trzeba, trzeba też e, zwalać... <laughs> Zwalać, takie śmieszne, e, innych z platform, bo to jest nasza platforma, rozumiecie? Na łazarskim... Łazarska pla... Ja... Dlaczego ja spadłem teraz tak ja... Ale zlamiłem tą arenę. Lecz nie, nic, nieważne, nieważne, że zlamiłem, bo zobaczę, teraz jest taka magia szybkiego cięcia. Zobaczymy się na kolejnej arenie. No, w sumie to teraz. Cześć, witajcie na kolejnej arenie. Przywitałem się tak bardzo serdecznie na kolejnej arenie i zaczynamy, zaczynamy. Już tutaj kogoś zwalamy. E, bardzo śmieszne słowo, standardowo, na, jak na moim odcinku słowo zwalamy jest bardzo śmieszne. E, gimbusy się śmieją. Co to, co to? O, power up. Invisible Man. Ło, fajne, na piętnaście ten sekund chyba. Więc mogę sobie przez piętnaście sekund... Nie, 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 nie zauważenie. Jest, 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 jest. Tylko żeby te piętnaście sekund tak nie minęło dość szybko. Dobra, jestem... O, fuck, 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 ale to... O, fuck, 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 prawie, prawie mi się udało. Kogoś tu... Ach. Nie, te, teraz tak szybko nie zlamię. Nie ma co, teraz szybko nie zlamię i nawet się nie ważcie tak myśleć, że... O, szybko zlamię. Szybka zmiana, kurde, w kierunku, na którym jestem. O, tu idzie jakiś... Jakiś gość idzie. Może wpadnie w któreś? Nie wpadł w nie... O, w żadnej nie wpadł. Powiem wam szczerze, że później ta mapa śmiesznie wygląda, taka cała podziurawiona.
Tak więc, no może jeszcze póki tu jesteśmy, to przypominam o pobieraniu mojej paczki teksturpaka z opisu. Wiem, że wam się to nudzi. No zaraz, jeszcze, jeszcze jeden może odcinek będę wspominał o tym, że, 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 że macie pobierać tą paczkę. No bo chcę, żebyście ją pobierali, bo strasznie o nią męczyliście. Mam nadzieję, że wszystkie osoby, które tak, które tak bardzo chciały tą paczkę, ją pobiorą. Jak wejdziecie na link, to przekieruję was na stronę, ale to już pewnie wiecie, musicie czekać pięć sekund i kliknąć w prawym górnym rogu skip this ad, czyli, czyli od razu wam pobierze paczkę. Tak więc nie zapomnijcie też zlajkować odcinka i zajrzeć do tych linków, które są też zawarte w tym opisie, bo no po coś ja ten opis tam mam, kurde, i fajnie ogarnięty z linkami. O, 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 to, to, power up tam jest, power up, kurde, nie, nie zbiorę go, nie zbiorę. Albo zbiorę. Zbiorę. Co to jest? Suicide... Su Co jest Suicide Sheep? <gasps> Tam jest Suicide... Mhm, to w taki sposób działa, to jest taka mina, no trudno. Niestety nie udało nam się e, zabić nikogo tą samobójczą świnią. E, owcą, owcą, to była owca. Tak więc, e, no fajnie. I teraz też wspomnę, bo nie wiem, czy o tym wspominałem jakoś tak głęboko. Ojej, jej. Jeżeli będziecie nagrywać film z tej mojej paczki, nazwijcie go Minecraft, no TimmyCrafcie, albo dajcie, no i oczywiście dajcie link do mojego kanału i nazwijcie coś tam, żeby było w opisie czy gdzieś, że to jest TimmyCraft. Wtedy ja te odcinki będę sprawdzał, a jako je, jak będę je sprawdzał, będę je tam lajkował, jeżeli mi się spodobają, będę kontaktował się z tymi osobami, więc myślę, że warto. I no, to, to, to tyle. Po prostu nazwijcie to jakoś, że to na TimmyCrafcie. Jeżeli chcecie, to możecie nawet dać link do, do, link do mojego kanału w opisie. Co to jest? Forrest Gump. Wow, czyli ja teraz szybko biegam. To ma sens. Czy to ja tak... What the fuck? Nie wiem, czy to ten gościu tak, takie coś zespałnił, że to tak niszczyło, czy to ja byłem, że mam, miałem tego Forrest Gumpa. No nie wiem, zostały dwie osoby, więc na koniec sobie na nie popatrzymy. Myślę, że zaraz któraś z nich spadnie. Ale to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Good game napiszemy. Czyli nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, skomentować, pobrać paczki, pobrać tekstur paka, zajrzeć do linku w opisie i zasubskrybować mojego kanału. Teraz jest dużo informacji. No, tak więc trzymajcie się, no i papa jeszcze nas wywaliło na arenki. No to trzymajcie się, cześć.